Odkryło czarne dachy.
Dzień dobry, nazywam się Jan Trzciński, kandyduję do Sejmu z listy Kukiza z pozycji numer 5. Mam 47 lat, czworo dzieci, żonę, mieszkam w Wejherowie, pracuję w Gdyni. Teraz mamy kampanię, więc postanowiliśmy wyjść do ludzi. Jeździmy po wszystkich miastach całego dużego okręgu. Nasz okręg, w naszym okręgu gdyńsko-słupskim mieszka około miliona mieszkańców, gdzie niecałe 900 tysięcy, ale prawie 900 tysięcy jest naszymi wyborcami. Niestety mamy tylko 2 miesiące na dotarcie do tych wyborców. No cóż, mamy taki, a nie inny system wyborczy. Staramy się być w każdym mieście. Dzisiaj jesteśmy w Słupsku. Akurat wstaliśmy o godzinie 4, żeby tutaj przyjechać. Rozdajemy drożdżówki wraz z takimi ulotkami, nieprzeciętnymi, mam nadzieję, ulotkami. To jest kartka z krótką informacją o mnie, a z drugiej strony każdy, kto dostanie taką ulotkę, może wpisać swój problem, podpisać się i zostawić numer telefonu do kontaktu, wrzucić to do skrzynki pocztowej. Znaczek jest już opłacony i gwarantuję, jeśli zostanę posłem, zajmę się tą sprawą. Tak? Takich karteczek, przez to, że rozdaliśmy już kilkanaście tysięcy, codziennie do nas przychodzi przynajmniej kilkadziesiąt, także jest co robić. Tak jak powiem za słowami Kukiza, że przywrócenie państwa obywatelom to piękna idea, to właśnie ja chciałbym, jak zostanę posłem, pracować dla ludzi, dla mieszkańców Słupska, dla mieszkańców Wejherowa, w którym mieszkam, dla mieszkańców całego okręgu. No i cóż, dzisiaj rozdawaliśmy w pięknym Słupsku drożdżówki. Chciałbym wszystkich serdecznie pozdrowić. Miłego dnia.